Kolejna część raportu z plantacji. Strasznie sucho. Mega jest sucho. Tutaj zobaczcie. Po prostu no suchutko. Nic nie padało ostatnio przez dłuższy czas. No i jestem przy pracy. Podrywanie w Magnum. Moja ulubiona robota. Pogoda jest do, te, do, tej, do tej pracy super. Nie jest gorąco. Około dwadzieścia stopni, dwadzieścia jeden. Eee, więc nie jest w chmielniku duszno. Jest fajnie, przewiewnie. Eee, no ale jednak ten rok rekordowo suchy. Niestety i plon będzie pewnie słaby. A później pokażę Wam ciekawostkę, jaką znalazłem przedwczoraj. Też tutaj wykonując prace pielęgnacyjne w postaci tak zwanego podrywania. Lubelski skończony i Magnum się zaczął. No tu jest na jednej plantacji i lubelski, i dziesięć rządków później Magnum. A teraz ciągnik nam tutaj zagłusza, bo yy, prawda, wykonuje zabiegi. Tutaj w Magnum trzeba uważać na te wąsy, jest bardziej, w lubelskim też, ale Magnum jest dużo więcej tych wąsów czepnych i najgorzej jak zaczepi o skórę, o twarz, to później przez kilka dni się ma takie rysy. A gorzej jak jeszcze wcześniej pryskany pestycydami, no to jeszcze bardziej się czerwieni i trzeba na to uważać. Ja bym wam pokazał, że to podrywanie to w miarę trochę gorzej idzie niż w lubelskim, ale te, te wąsy takie odstające, teraz tego nie robię, ale mam nożyk specjalny, którym to obcinam te wąsy czepne. No bo to na takiej wysokości one są niepotrzebne, a i tak ma bardzo dużo. Później wam coś jeszcze dogram. Dobra, na razie. O, takie wąsy, ale to lubelski akurat. Muszę to ściąć później. Miała być niespodzianka, ale niestety od soboty to niespodzianka mi gdzieś tutaj znikła. A jak ona wyglądała? Po prostu W karpie pomiędzy jedną a drugą rośliną w zagłębieniu było niewielkie i lekko zielonkawe jajko. Prawdopodobnie może to było jakiegoś kuraka typu bażant złożone i czekało. Może się jakiś w komentarzach wypowie ornitolog. Ale nie mogę tego teraz znaleźć. Jeszcze poszukam. Jak znajdę, to umieszczę, dodam do filmu, ale no niestety, niestety nie ma. Także jak widzicie, zrobiłem sobie troszeczkę dzisiaj. Niestety wąsy mnie zarysowały po twarzy kilka razy. Chcesz, nie chcesz, parzy niemiłosiernie. No ale trudno. Dodatkowo jeszcze pot w te ranki wpada, więc dodatkowo jeszcze ta sól powoduje wzmożone parzenie gęby. No ale co zrobić? Suchutko, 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 mega sucho. Jest po prostu niemiłosiernie sucho. Dobrze, do zobaczenia w następnych produkcjach. Hej.